Ekipa Friza, czy może raczej powinienem powiedzieć ekipa SA, to obecnie największa grupa youtuberów produkujących treści w Polsce. Można ich lubić, można ich nienawidzić, ale zdecydowanie nie można przechodzić wokół ich treści obojętnie. Karol Wiśniewski wraz ze swoim menadżerem Łukiem zdołali zbudować przez kilka lat imperium obejmujące w zasadzie monetyzację każdej możliwej grupy docelowej. Dla najmłodszych mamy książkę oraz merch, dla troszkę starszych inny merch oraz reklamy mBanku. Swoją drogą, jeśli chcecie zakładać tam konto, koniecznie pamiętajcie o linku mbank.cdx.it, bardzo fajny link. Mamy też dedykowany Wersow Store pod rzeczy stricte raczej dziecięce. Ekipie zdarzyło się nawet sprzedawać biurka czy własne klocki Lego, także naprawdę jest mało dziedzin, w których jeszcze się nie sprawdzali. Natomiast dopiero ostatnio miała miejsce premiera, wobec której absolutnie jako recenzent nie mogłem przejść obojętnie. Największa grupa youtuberów w Polsce we współpracy z spc Gear, czyli jednym z bardziej popularnych producentów peryferiów komputerowych w tym kraju, wypuścili podkładki pod myszkę sygnowane logo ekipy. I teraz pewnie już bardzo dobrze się spodziewacie, że jako recenzent nie mogłem przejść obok tych produktów obojętnie. I też obiecuję Wam z tego miejsca, że ten film to pełnoprawna recenzja. Jeżeli cokolwiek mi się w tych podkładkach nie spodoba, to od razu Wam o tym powiem. Zacznijmy sobie może od cen, bo to na pewno będzie dobry punkt odniesienia względem tego, co te podkładki tak naprawdę powinny potrafić. Mamy podstawową podkładkę SPC Entropy Cordura Speed M, która ma wymiary 300 na 360 mm i kosztuje 69 zł, czyli no jest to dosyć wysoka półka cenowa, jeśli chodzi o podkładki, oraz jej troszeczkę starszych braci, po pierwsze 450 na 300 mm, czyli Endorfy Cordura Speed L w cenie 99 zł oraz XL, która ma wymiary 400 na 900 mm. Ja sobie w dzisiejszym odcinku sprawdzę M oraz XL i zacznijmy może od tej mniejszej. Zobaczmy tak naprawdę, co kryje się w opakowaniu. Jeżeli jesteście fanami ekipy, to za to opakowanie zdecydowanie należy się ogromny plus, bo mamy tutaj emotki chyba wszystkich członków ekipy pokazanych na opakowaniu. Tu widzę Friza, Łukiego, tu jest Patecki. Ja aż tak się bardzo nie zagłębiałem w to uniwersum, musicie mi wybaczyć, że wszystkich nie ogarniam, ale mniej więcej coś tam wiem. <laughs> Także niektórzy mi mogą zarzucić, że to nie jest obiektywna recenzja, ale naprawdę postaram się skupić na każdej możliwej wadzie, jaką będę w stanie wychwycić. No za opakowanie, które szczerze widzę pierwszy raz teraz, jak nagrywam ten film, naprawdę ogromny plus, bo to jest po prostu dobrze zapakowane, a sama podkładka wygląda, moi drodzy, w ten sposób. I po rozwinięciu najmniejsza wersja podkładki prezentuje się tak. Tutaj macie małe porównanko do mojej ręki, która jest, można powiedzieć, średniej wielkości, bądź też porównam Wam to do rolki taśmy, prezentuje się to mniej więcej tak. Dopiero przyłożyłem tę rolkę taśmy, nie wiem, czy ona jest jakoś super klejąca tutaj, ale troszeczkę ubrudziła mi tę podkładkę, co nie jest zbyt dobrym znakiem. Aczkolwiek zobaczymy sobie w późniejszej części filmu, jak ta podkładka w ogóle reaguje na zabrudzenie. Mam zamiar zrobić jej naprawdę porządny crash test. Zaczynając od podstaw, jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenia, mamy tutaj nadrukowane, z tego co widzę, folią flex, ale poprawcie mnie, jeżeli się mylę, logo ekipy. Zobaczymy, czy dam radę podważyć, jakoś zedrzeć to logo paznokciem. Z tego co widzę nie, więc zostawimy sobie dalszą część na crash test, bo całkiem dobrze to, jeżeli chodzi o wytrzymałość, chodzi. Będę to też troszkę pocierał. Naprawdę nie zamierzam zostawić suchej nitki na tej podkładce. Głównym selling pointem, oprócz oczywiście brandingów, jest specjalna opatentowana tkanina używana do produkcji odzieży ochronnej. O nazwie Cordura, którą SPC się tutaj bardzo chwali, nawet dali sobie specjalną wszywkę właśnie z nazwą tej tkaniny. Na stronie producenta mamy o tej tkaninie wspomniane, że jej struktura zapewnia podkładce wyjątkową wytrzymałość I odporność na różnego rodzaju otarcia czy zadrapania, a te właściwości dają pewność, że podkładka Endorfy wytrzyma bardzo długi czas intensywnego użytkowania. Jeżeli chodzi o samą wytrzymałość na rozciąganie, jestem w stanie się zgodzić tej podkładki w przeciwieństwie do innych, na przykład tej z Razera. O, dokładnie tej. Jak widzicie, możemy ją rozciągać naprawdę do dosyć niebezpiecznych momentów. Tymczasem w przypadku tej podkładki, jeżeli naprawdę postaram się, żeby ją rozciągnąć, to może ledwo minimalnie coś się stanie, ale no wytężając wszystkie moje nieliczne mięśnie, nie da się tej podkładki na dłuższą metę rozciągnąć. Jedną z wad, o których z pewnością muszę Wam wspomnieć, jest to, że przynajmniej z mojego doświadczenia ta podkładka bardzo szybko, jeżeli chodzi o palce i tak dalej, przynajmniej w warunkach laboratoryjnych, bo u mnie na biurku ta duża podkładka zdecydowanie aż tak tego nie łapie, ale jeśli w odpowiedni sposób chociaż przejedziemy po niej ręką, to łapie ta podkładka zabrudzenia, które oczywiście można łatwo zetrzeć, aczkolwiek jest to no dosyć uciążliwe. Wystarczy teraz taka mokra chusteczka, przetarcie całej podkładki i już te ślady nie stają się aż tak widoczne, aczkolwiek no sam fakt, że one się pojawiają, jest dosyć uciążliwy. Natomiast jeżeli chodzi o samą jakość wykonania, o wytrzymałość, którą no producent się bardzo mocno chwali i o ogólny taki powiedzmy feeling korzystania z tej podkładki, to szczerze mówiąc zaskoczyłem się bardzo pozytywnie. Oplot dookoła, jak i ten specyficzny materiał używany w odzieży ochronnej sprawiają, że można mówić tutaj w przypadku tej podkładki zdecydowanie o produkcie wyższej kategorii, powiedzmy z wyższej półki. Niektórym tylko mogłoby brakować tutaj po bokach LEDów dookoła, aczkolwiek to znacznie zwiększyłoby, myślę, cenę tej podkładki i też nawet ja nie jestem aż tak konserwatywny pod względem LEDów, żeby je wpieprzać dosłownie wszędzie. Jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenia, to w kwestii poruszania myszką po tej podkładce jest absolutnie bardzo dobrze. Mamy tutaj ładnie oznaczone logo Cordura, zaraz obok logo ekipy. Jest to dosyć minimalistyczne, bardzo się w ogóle cieszę, że to logo nie jest wywalone na całą podkładkę, tylko jest tutaj subtelnie w rogu. Odpakujmy w ogóle może większy model, bo może on będzie miał dla nas jakąś dodatkową niespodziankę. No i XL-ka jest naprawdę, no widzicie chyba całkiem dobrze, że jest potężna. Logo ekipy niezmiennie czy na dużej, czy na małej podkładce jest dokładnie tych samych rozmiarów, pewnie tą samą maszyną robiona. No i konstrukcja jest bardzo prosta, po prostu tutaj jest ponad, no myślę, 2,5-3 razy więcej tego materiału i nic się absolutnie nie zmienia, jeżeli chodzi o tak jakby content. Mamy dokładnie to samo logo SPC, dokładnie tę samą logówkę ekipy. Ta podkładka mimo moich usilnych prób, no nie chce się ruszyć z biurka. Ten materiał z gripem z dołu tych podkładek nie wygląda może jakoś super oszałamiająco, ale spełnia swoją rolę, to jest dla mnie w podkładce najważniejsze. Wy sami możecie ocenić ten tył, tak to wygląda po rozpakowaniu. Ja ten stół czyściłem, więc wątpię, żeby to było lekko tak brudnawe od stołu. Na tę stronę też wiadomo, nikt nie patrzy, ale myślę, że warto też o tym powiedzieć. Dobrze widzowie, ja już się w tym materiale naprawdę dużo nagadałem, ale wiem, że wszystkich z Was interesuje tylko i wyłącznie crash test. Dosłowny crash test, ponieważ przygotowałem aż 6 pięknych produktów, które pozwolą mi dzisiaj dosłownie do końca ubrudzić tę podkładkę i zobaczyć, czy cokolwiek z niej w ogóle zostanie. Mamy tutaj dezodorant, popularny sok, który można kupić w każdym sklepie, bardzo tłusty olejek do ciała, upiększający, może upiększy nam podkładkę, sok z buraków i to taki prawdziwy sok z buraków, no czerwony także, nie wiem, czy doczyszczę to biurko po nim. Mamy też oczywiście nasz krem do smarowania z dodatkiem orzechów laskowych i tak z ciekawości pomyślałem, że wezmę alkohol izopropylowy, zobaczymy, co się stanie. Więc zaczynając może od rzeczy, które zrobią najmniejszy rozpieprz, wleję na logo ekipy dosłownie troszeczkę alkoholu izopropylowego, zobaczymy, co się stanie. Tutaj myślę, że Przydałoby się naszą podkładkę odświeżyć. Myślę, że takie plamy z dezodorantu dosyć fajnie ją tutaj odświeżą. Troszeczkę myślę, że smaku wakacji by nam się też przydało, także spróbujmy zrobić sobie tak. Sok z buraczka, dosłownie troszkę. I to bardzo ciekawa rzecz, ja wam to spróbuję nagrać albo chociaż zrobić zdjęcie. W kwestii tej podkładki ważną rzeczą, którą trzeba dodać, jest to, że jest dosyć hydrofobowa, to znaczy jak wylałem na nią sok z buraczków, to nie za bardzo on się chce wchłaniać. Ja nią mogę tutaj łoblować troszeczkę na boki, ale jak widzicie, no dosyć mocne napięcie powierzchniowe z tego co rozumiem trzyma ta podkładka. Alkohol izopropylowy jednak już troszkę przeciekł, jak widać na biureczko. Mam nadzieję, że to jest widać. Natomiast jeżeli chodzi o nasz soczek, trzy cytryny, czy tam mojito, trzy mojito, nie wiem jak to nazwać, to cały czas się trzyma. No dobra, zobaczymy jak to dalej się rozwinie. Tutaj widzę, że coś się wnikło w tę podkładkę. Wreszcie ten sok zaczął wsiąkać, ale to już naprawdę po długim czasie. Taka wodoodporność jest o tyle fajna, że można tę podkładkę jak najbardziej wylać coś po prostu na nią i szybko zetrzeć i nic nie powinno się stać. Idąc dalej, wiem, że lubicie słodycze, także myślę, że troszkę Nutelli też by się nam przydało. Akurat przygotowałem sobie łyżeczkę, niestety jest troszkę brudna, bo troszkę podjadałem przed nagraniami, ale myślę, że leciutko wytrzemy sobie nasz kremik tutaj, troszeczkę rozetrzemy. Nie bierzemy jeńców, jeżeli chodzi o ten odcinek. I na końcu myślę, że tak, no, trzy psiki, tutaj jeden taki poważniejszy. Jeżeli chodzi o nasz upiększający olejek do ciała, upiększymy tę podkładeczkę, będzie tłusta jak ta lala. Ja chyba pójdę po jakąś rękawiczkę, albo po prostu rozetrzemy to sobie papierem. O, sok z buraczków już ładnie zaczyna wsiąkać, to mi się podoba, nasza orężada Helena, czy co to tam jest. A logo ekipy spryskanej izopropanolem sobie jeszcze troszeczkę pościeram paznokciami, zobaczę, czy to coś daje. Aczkolwiek widzę, że ono naprawdę mocno tutaj siedzi. Ja dosyć naprawdę dużo siły przykładam do tego, żeby to logo zeszło, aczkolwiek ono nie chce schodzić, kurczę. Także izopropanol nic tutaj nie zrobił. Powiem wam tak, ja wytrę tylko ten sok, żeby mi się nie wylał po całym domu i pójdę z tą podkładką do łazienki i zobaczycie sami, jak ona będzie wyglądała po umyciu. No to dobra, chyba mogę to oficjalnie powiedzieć. Witam w mojej kuchni. Także włączamy zlew i zobaczymy, co się z tą podkładką stanie. Nie mam zamiaru używać mydła, bo po co? Przetrzemy tylko całą podkładkę ręką. No widać, że nie za często zmywam. Całkiem okej, ale wydaje mi się, że niestety troszkę plamy z dezodorantu nam tutaj zostało, ale zaraz sobie to sprawdzimy dokładnie, co tutaj w trawie piszczy. Ja tę podkładkę zostawiam na kaloryferze do wyschnięcia. Dajmy jej odrobinę chociaż szans w tym teście i za pół godziny wracam, zobaczymy, co z niej zostało. Dobrze, kochani, jesteśmy już po crash teście. Ja dałem tej podkładce naprawdę multum czasu, żeby sobie wyschła, odpoczęła i tak dalej. I dokładnie w ten sposób, który widzicie teraz na ekranach, prezentuje się ta podkładka po czyszczeniu. Moim zdaniem jak najbardziej, jak na poziom zabrudzeń i jak na poziom rzeczy, które umieszczałem na tej podkładce, to wygląda całkiem ok. Jedyną plamą, która tak naprawdę została, przypominam, że tu była Nutella, tu był ten olejek mega tłusty, tutaj i tutaj był wylany sok pomidorowy. No powiem wam szczerze, zostały tylko zabrudzenia z dezodorantu, który zrobił takie białe, denerwujące plamy, które zawsze was pewnie gdzieś tam na ciuchach nerwiają, bo ciężko jest je sprać. I prawdopodobnie, chociaż oczywiście robić tego nie polecam, jeżeli byśmy wrzucili tę podkładkę do pralki z jakimś mocniejszym środkiem do czyszczenia, to wyszłaby dosłownie jak nowa. Warto też wspomnieć, że w miejscu, gdzie wylałem alkohol izopropylowy, zrobiły się delikatne, po prostu minimalne wybrzuszenia. Jak przejedziemy ręką, to minimalnie czuć, że materiał tutaj nie jest aż tak napięty, ale powiedzmy sobie szczerze, kto normalny wylewa alkohol izopropylowy na swoją podkładkę? No, generalnie alkoholikom bym jej nie polecał. Za mocne?
Chyba trochę. Jeżeli chodzi o cenę tej podkładki, bo nad tym wydaje mi się, że tak dłużej się raczej nie rozwodziłem, to wydaje mi się ona w miarę na ok, chociaż troszkę wysokim poziomie, jeżeli chodzi o produkt klasy premium. Natomiast bardzo mi się podoba, nie wiem, czy to wyszło od ekipy, czy od marketingu SPC, ale to jest świetny ruch naprawdę i osoba, która to wymyśliła, powinna dostać tam parę laurów. Generalnie SPC sprzedaje ten model już od jakiegoś dłuższego czasu bez brandingu ekipy i wersja tej podkładki z tym brandingiem kosztuje dokładnie tyle samo, ile kosztuje bez niego. Co oznacza, że marka oraz ekipa jednym ruchem uciszyli sobie totalnie hejterów, którzy by mówili, że dopłaca się, bo jakiś influencer się pod tym podpisał, bla bla bla. Nie, tutaj w tym przypadku nie ma czegoś takiego i zarówno ta podkładka bez nadruku z logiem ekipy, jak i z nim kosztuje 99 zł. No i moi drodzy, pora już podsumować ten materiał. Pierwsze pytanie, czy ta podkładka spełnia swoją rolę jako podkładka pod myszkę? Oczywiście, że tak. Czy jest wykonana dobrze i wytrzyma lata grania? Tego nie wiem, a dokładnie nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć na pewno, bo nie grałem na niej przez lata. Aczkolwiek z tego, co i ja, i Wy widzieliśmy, to jest naprawdę wytrzymała, zarówno odporna na zabrudzenie, jak i na rozciąganie, niszczenie po prostu podkładka. Spróbuję ją podpalić. Dobra, jak to przeżyje, to dostaje ode mnie plusa. Serio? Shit. Ten materiał jest naprawdę potężny. Przejechałem właśnie zapalniczką po tej podkładce i absolutnie nic się nie stało. Spróbuję zniszczyć tego Razera nieszczęsnego, którego maltretuje cały film. No tutaj się robią od razu czarne plamy, widzowie. Wow! Jeżeli miałbym streścić tę recenzję w kilku zdaniach, to powiedziałbym, że zarówno SPC, jak i ekipa, jeżeli chodzi o marketing i projektowanie tej podkładki, zrobili robotę. Logo nie jest agresywne, jest ona zrobiona naprawdę w bardzo dobry sposób, ładnie opleciona, wytrzymała i widać, że wytrzyma dosyć długo czasu, zanim zacznie coś się tam z nią złego dziać. Powiem Wam po prostu tak, chyba najszczerzej jak jestem w stanie. Jeżeli lubicie ekipę, jesteście fanami Tromby, Friza, Marcysi, czy kogokolwiek od nich, a jednocześnie szukacie dobrej, wytrzymałej podkładki, którą i tak byście prędzej czy później kupili, a nie chcecie dopłacać do loga waszych ulubionych twórców, to to jest jak najbardziej podkładka dla Was. Oczywiście cena 70 czy nawet 150 zł w największej wersji za podkładkę to troszkę dużo. Aczkolwiek gdybym miał wybierać między tą podkładką a tą podkładką w tym samym rozmiarze, która swego czasu była niesamowicie popularna, to zdecydowanie wybrałbym podkładkę SPC. Chyba bardziej prosto z mostu nie dałoby się tego powiedzieć. I to chyba tyle w tym materiale, bo nie mam sensu już chyba cokolwiek przedłużać. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się ciepło. Cześć!